Cześć, siemanko, witam w najnowszym vlogu. E, vlog z wiosenny, zaczynamy już powoli. Znaczy w sumie ja już kończę głęboszowanie. Trochę sobie pogłęboszowałem parę hektarów, teraz aktualnie robimy pole po poletku pokazowym od I G P. Jak można zauważyć, ściernisko po kukurydzy, niestety nie mulczerowane z powodu tego, że no nie było jak wjechać mulczerem. ósmego marca, dzisiaj mamy godzinę czternastą dwadzieścia, także działamy sobie prężnie. Tutaj mamy hektar szesnaście, może coś takiego. Na pewno jest koło hektara. Lekko ponad znaczy się. Robię na głęboko na dwadzieścia pięć centymetrów, żeby to też fajnie zmieszać. Tutaj akurat nierówny kawałek, ponieważ yy, przed właśnie w zeszłym roku tu ten kawałek doszedł, to była łąka. Robię gdzieś około dziesięć kilometrów na godzinę, tak mam tempomat ustawiony, działamy sobie. Sorki, że tak mało mówię, ale skupiłem się chwilę. No co, prawdopodobnie, yy, znaczy nieprawdopodobnie, a na pewno siejemy kukurydzę, będziemy mieli poletko yy, z firmy Pionier. I yy, nie wiem właśnie, czy na tym kawałku, czy na jeszcze innym zrobimy sobie, bo tutaj akurat nie, dzików nie ma, nie, nie, ten, nie wchodzą na ten areał. I uprawę w zeszłym roku, jak żeśmy właśnie kosili, to e, nic nie połamane było, nic nie obgryzione, nawet sarny nie wchodzą, także punkt dobry na poletko, jeżeli chodzi o e, brak e, straty w roślinach. Trochę się trzeba nakręcić na tym kawałku niestety, ale nic się nie zrobi. Trzeba przeboleć.
W tym roku będzie też nowa uprawa. Zaczynamy od grochu na zielono. Słyszeliśmy, że dobre zyski są, także coś będziemy próbować, bo niestety strasznie du- dużo nam wyszło zbóż jarych. Byłaby pszenica i jęczmień, no do tego jeszcze kukurydza standardowo. I także chcemy sobie pokombinować, zobaczyć jakie uprawy, ewentualnie w nie pójdziemy, właśnie będzie groch. Ciekawe też yy, właśnie jaki areał grochu posiejemy, bo tego nie, nie wiem na razie, na chwilę obecną. Planujemy jeszcze pójść w konopię oleistą, ale to jeszcze jest duży znak zapytania. Na razie najlepiej byłoby zacząć fasolkę, yy, znaczy groch i fasolkę po niej ewentualnie, bo yy, chyba że można byłoby też dwa razy groch i dopiero potem fasolkę i takie trzy razy zebrać w ciągu roku, też dobry pomysł byłby. Choć no wiadomo, zależy wszystko jak wyjdzie, jaka będzie wiosna, ponieważ no chwilę obecną jest mokro. Dzisiaj jeszcze z rana trochę śnieg popruszył, później się to stopiło i tak dziwne jakieś anomalie są. No wracamy dalej z vlogiem, kończę już y, pole. Zostały mi do przejechania tylko obwódki. Strasznie się trzeba namęczyć, ponieważ pole jest no dosyć niestandardowe, że tak powiem. Nie jest to ani prostokąt, ani jakiś rąb, czy inne takie, tylko jakiś wielokąt. Tu trzeba zajechać dobrze, tam dobrze, tu źle. Znaczy, w sensie no, wszędzie dobrze trzeba zajechać. Dobra, opuszczamy. No, kukurydza tutaj sypnęła nam dwanaście siedemset. Jesteśmy bardzo zadowoleni z plonu. Eee, co nas tu czeka na tym polu? Na tym polu na pewno będę chciał siać wapno granulowane eee, z dodatkiem magnezu, eee, żeby, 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 żeby podnieść P H sobie. Tu sobie nawrócimy w prawo. Czekajcie, bo żeby nie zapierdzielić w płot sąsiadowi, bo trochę może być lipa. Stoją maszyny, bo se Torka. Unia Grudziądz, Wózki Boba, kultywator dwa dziesięć chyba. Brony trójki lekkie. Tam przyczepa stoi. No. Dobra, tu jeszcze raz machnią. Tu będzie finito na chwilę obecną. Eee. No, zaczynamy marzec. Rzepak dokarmiony R S M-em dwudziestką ósemką. Dawka czterysta litrów poszła na hektar. Prawdopodobnie będzie to yy, prawdopodobnie poszła dawka jednorazowa azotu, już więcej nie będzie dokarmiany, chyba że przy opryskach jakimiś tam mieszankami. Musicie wybaczyć za takiego poszarpanego vloga, ale no nic. Nie wiem, w tym roku spróbuję coś pokręcić bardziej, bo e, wiadomo, z czasem jest trochę ciężko. Jeżeli chodzi o nagrywki jakieś takie, to co tam mi się uda nagrać, to się uda. A zmontować potem to też druga sprawa, bo nie ma czasu za bardzo. No, pole dosyć ładnie się uprawiło. Będzie można talerzówką jeszcze wjechać, w kwietniu się wjedzie. To już w ogóle będzie stół. Także pod kukurydzę idealnie robimy. Mówiłem o rzepaku. Rzepak dokarmiony. Eee, teraz albo będziemy dokarmiać jęczmień, to co jest, bo trochę pozalewało nam niestety. Albo będziemy siać groch tam, gdzie się da, bo to już yy, ostatni dzień chyba, gdzie będę głęboszował. Yy, lub pojadę jeszcze na jeden kawałek swój. Yy, w sumie na dwa. I będę robić tam też, nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko wyniknie. Nawozy strasznie poszły do góry, mocnik jak był na jesień po dziewięćset sześćdziesiąt brutto tona, tak teraz tysiąc dziewięćset dochodzi do dwóch, zależy gdzie, bo szczerze powiedziawszy rozmawiałem z kolegami z różnych rejonów. No to niestety e, u nas tysiąc dziewięćset, oni kupowali po tysiąc siedemset już. Także tu u nas jest trochę wyżej jak u nich, oni są gdzieś powiat ząbkowicki, tamte sprawy. My tu powiat oławski, wrocławski. To właśnie no tak wychodzi, no niestety. Wszystko idzie do góry. Ładnie głębosz wyrównu-, wyrównuje, wał kolczatka świetnie się spisuje do tego. Także no troszkę się trzeba nagimnastykować, jeżeli chodzi o ten kawałek. Ale plon jaki daje, to wynagradza.
Ja prawdopodobnie jeszcze ponagrywam się trochę później z innego pola, także z tego na razie będzie finito. To do zobaczenia w późniejszej części. Yo! Jestem na kolejnym polu. Jeszcze mi zostały dwa kawałki. Już, no co, już jest po godzinie osiemnastej. Ja sobie działam na tym polu, niestety jest mokro. Yy, woda w rowach stoi, niestety, no kurczę, no nic się nie zrobi. Ale jak idzie, to działamy. Yy, damy tu troszkę płyciej. Jedziemy teraz na piętnaście centymetrów, ponieważ yy, no ciężko, ma ciężko. Tu możecie, nie wiem, czy będzie widać yy, rów. Znaczy nie wiem, czy to jest w sumie rów, ale chyba, chyba tak. Tu trochę wody jest. Chyba że tu po prostu dołek zalało. Trudno mi powiedzieć, bo nie pamiętam właśnie dokładnie, czy na tym polu rów był, czy nie. Troszkę ciulowo zrobiłem, ale to nic. Działamy sobie spokojnie, już powoli kończymy dzień. Gdzie ktoś tu jedzie do mnie rowerem. Chyba braciak. Powoli będę kończył tego vloga. Nie wiem, czy on w ogóle miał sens, musicie sami określić, ale staram się odnajdywać właśnie przed kamerą z vlogami, choć próbowałem wcześniej, zresztą jak widzieliście na kanale. Napiszcie mi, możecie zadawać przede wszystkim pytania, żebym miał na co ciekawego odpowiadać. Zapraszam was na e, TikToka mojego, także no, nazwa będzie w opisie lub się wyświetli teraz na filmie. No, a braciak jedzie, no jak, z jedzeniem. No, także powoli ja będę kończył. Trzymajcie się do następnego vloga. Cześć, hej.